Ale jazda.
Filip, chciałbym, żebyś opowiedział, co się wydarzyło i dlaczego jesteśmy teraz w hotelu, a nie na Gili Island.
Generalnie historia jest bardziej skomplikowana, bo dzisiaj mieliśmy być na Gili Air, ale odwołali nam lot, znaczy statek.
Nie, było tak, że korzystaliśmy z pośrednika, który się nazywa One to Go Asia. I ten pośrednik odpowiada za to, że kupuje w naszym imieniu bilety i ponosi ryzyko transakcyjne.
Tak jest.
No i my wolimy z tego korzystać, niż płacić bezpośrednio na jakiejś stronie, nie wiadomo komu, nie wiadomo co.
Bezpiecznie.
Tak, no i oni mieli kupić te bilety, ale ich finalnie nie kupili. Się powiedzieli, że wszędzie jest, over, jest fully booked i każdy prom był fully booked, więc y, mieliśmy przed dzień y, wyjazdu zostać tutaj albo nie. I jak?
No przyznaję się, że aż tak szczegółowo nie wchodziłem w to.
To się domyślam. Y, a co było wczoraj?
Ale... Ale właśnie czemu my tam mieliśmy jechać? Mieliśmy tam, żeby ominąć Silent Day, który jest dziś.
Na co wpadł, na co wpadł każdy turysta na Bali?
I polega na tym, że nie dzieje się nic, bo nie wolno wychodzić. Podobno w niektórych miejscach nie ma prądu nawet i tak dalej.
Okej.
No i ostatecznie siedzimy w hotelu, jesteśmy zablokowani troszeczkę.
Ale co było wczoraj?
A wczoraj były parady, czyli taki ich nowy rok.
Tak, to jest y, wprost ich nowy rok.
I budują makiety potworów, demonów, różnych takich rzeczy. I potem te robią taką paradę, że idą z tymi makietami, pokazują je, straszą, robią show.
Tak.
I to było akurat bardzo fajne.
A na czym polega Silent Day?
Że właśnie się nie siedzi w domu i nie wychodzi się z domu i się nie robi nic.
W teorii
I nie wolno, nawet są mandaty.
nie wolno wychodzić z pokoju, nie można, trzeba było zrobić zakupy. Czy to jest taki COVID symulator trochę?
That's right.
A tu jak się podoba Silent Day?
Dobrze.
Dotarliśmy na wyspę Gili Air i mają tutaj bardzo dziwny hotel i mają tutaj ruch bezsamochodowy i bez w ogóle jakiś spalinowy. Chociaż widziałem już ze trzy generatory diesla. Tam jest jakiś obcokrajowiec w swojej willi, bardzo ciekawa balustrada. Nie no, śmieszne, śmieszne. I tu jest nasza willa. Karna, jak oceniasz?
Bardzo mi się podoba, szczególnie łazienka.
A łazienka? A nie jest ona dzika i krną, krną brna?
Tutaj wszystko takie pootwierane. No śmieszne, śmieszne, śmieszne. O, i masz ten taki baldachim. Jaki zawinięty jeszcze. Dopiero tworzą. Karinko, jak przebiegła podróż promem?
Bezproblemowo.
Bezproblemowo?
Tak.
A nie było ponadgodzinnego opóźnienia?
A było?
Było.
No to tak, tak nas zabawiali w czasie jazdy, że nie zwróciłam uwagi.
Klima działała?
Chyba tak.
Działała. Skargi, zażalenia?
Brak. Bardzo miło.
Okej, a sama wyspa?
Na razie mi się podoba. Ale właściwie dopiero wyszliśmy z hotelu, więc...
Plaża, słońce. Jest pięknie.
Kana, czy ten dzień jeszcze nas zaskoczy dzisiaj?
Myślę, że nie. Cieszę się tylko, że nikt sobie nie wybił zębów, bo...
A co się stało? My jesteśmy w, jesteśmy w domkach n- n- na wyspie.
Tak. E, I przecieka nam dach. Tak incognito dosyć była tutaj taka wielka, wielka kałuża.
Dalej jest.
W
Ale dajemy radę, tak?
Tak, tak.
Tylko mnie bardziej martwi. I doda- dalej to podkreślam, tam jest prąd.
Ale ta żarówka jest piętro wyżej, a tam niżej, bo ja już patrzyłam ją całą.
Czyli nie ma ryzyka.
Ale burza, kochani, taka burza.
Stulecia.
A czemu mówili, jesteśmy w Grecji?
A, bo uznaliśmy, że był tani lot i jesteśmy w Grecji, czemu nie?
Czy Gili Island jest tanie, drogie?
No, jak na grecką wyspę to nie jest źle, uważam.
Okej. Ile w Grecji kosztuje kolka?
Eee, trzy złote w knajpie?
Zero. W Grecji? Czy tutaj? A tutaj, okej.
Tutaj, w Grecji.
A w Atenach? Albo gdzieś tam w okolicy?
Myślę, że <laughs> z piętnaście złotych.
W knajpie? No to na pewno.
Nie no.
To taka ciekawostka podróżnicza, bo jak doskonale pamiętacie, wcześniej musieliśmy zostać na wyspie Bali zamiast jechać do Gili Air przez to, że był Silence Day i nie można było wychodzić z domu. No to to było dwudziestego dziewiątego marca i trzydziestego marca wy, to tak, trzydziestego marca wyruszyliśmy z Bali na Gili Air. Dojechaliśmy po pięciu godzinach promem na wyspę Gili Air. No i myśleliśmy, że w końcu wreszcie się tam, wiesz, wiecie, no tam przejdziemy, odpoczniemy. Oczywiście była ulewa. Ulewa trwała jakieś cztery godziny bite bez przerwy. I to, co było śmiesznego, to w nocy od piątej, e, oni nas ostrzegli o tym, ale y, oni powiedzieli, że śniadanie będzie dopiero o dziesiątej, bo jest jakieś ważne muzułmańskie święto. No, no okej, no spoko, dziesiąta to jeszcze nie jest nic złego, ale od godziny piątej rano na całej wyspie, poza tym ichniejszym śpiewem, y, nawołaniem do modlitwy, to nawalały fajerwerki. Ja sobie teraz wyczytałem, że to dzisiaj jest trzydziestego pierwszego marca, czyli święto Al-Fatr, czyli y, święto Ramadan Bayram, który kończy miesiąc postu Ramadan. No i dlatego oni są taki podekscytowani, do tego stopnia, że muszą nawalać fajerwerkami i petardami od piątej rano do około dziewiątej rano. Bo oczywiście o dziewiątej już stwierdzili, że to jest nudne i już przestali.
Mogę tam, czy?
Tak, zamawiasz tam.
Tak, jak, jak ci się podobała wojna światowa od piątej do dziewiątej?
Dzięki niej udało mi się wstać, pobiegać, pójść na morze, także o taki lajk.
Karna, czy mogłabyś mieszkać na stałe na takiej małej wyspie?
Niestety w tym momencie nie jestem zadowolona, bo Kuba usiadł mi na okularach i nic nie widzę, więc nie mogłabym.
Okej. A gdzie leżały te okulary? Że tak, ale nie, y, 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 tak jak w sądzie, na pytanie odpowiadamy konkretnie.
Koło poduszki na łóżku.
Gdzie? Koło poduszki na łóżku. Czy Kuba, siadając na łóżku, siedząc i cofając się, mógł wiedzieć o tym, że tam są te okulary?
Mógł, bo mógł zobaczyć. Na łóżku leży zawsze dużo rzeczy, w tym jego. Ja uważam na jego kamery.
I co wtedy Kuba powiedział?
Nic.
Nic?
Ojej. To ojej.
No a co potem powiedział, jak już powiedział ojej?
Nic więcej.
Nic?
Czemu to tu leżało jeszcze, powiedział.
Nie, a co potem powiedziałem?
Nic więcej. Nie da się naprawić jeszcze.
A okej, <laughs> a czy coś ci zaproponował pół sekundy potem, jak na nich usiadł?
Nie.
Wcale nie to, że ci je odkupi?
A potem mieliśmy jedyny sklep na razie z okularami. Chciałam wejść, a chyba nie, to będą za drogie.
No nie, że za drogie, tylko powiedziałem, że fajnie jest, jest iść do sklepu, gdzie są A klienci i B ceny. <laughs>
No dobra, wypalają mi się na razie gałki oczne, więc
Wymień trzy faux pas Kuby na wyjeździe.
najważniejsze, jak usiadł w moich okularach, przez co nic nie widzę.
Jeden.
I nic innego się nie liczy. To już bliskie zbliżenie.
Jest.
Cześć, chcielibyśmy wam pokazać, zrobić wizję rokarną. Przeprowadzimy zniszczenie moich okularów przezroczystowych, które nadal nie zostały odkupione, mimo że już minął prawie cały dzień. A więc wszystko zdarzyło się na tym łóżku. Ja leżałam sobie o tak i czytałam książkę na czytniku. Natomiast Kuba jadł, e, akurat wtedy jadł chili sin carne tej marki, zalane wrzątkiem, e, czym e, moim etui od szczoteczki jadł po prostu z tego. Tu, tu było, tu było zalane wrzątkiem i on tym jadł i ten.
Ja mam widelec i łyżkę, jakbyście chcieli. Tak mi...
I Kuba siedział sobie tutaj, naprzeciwko mnie. Ja tu czytałam książkę, w drugą stronę leżałam i Kuba jadł. I <laughs> postanowił, tu leżały moje okulary jak coś.
Poderwać się.
Leżały właśnie w ten sposób, leżały właśnie w ten sposób. Tu już są zniszczone, no ale dla celów je po prostu przełożyliśmy. I Kuba jadł i nagle łup!
Ups!
I było słychać dźwięk, że coś tak. A Kuba ojej!
Ale to...
Dobra.
Przecież jakby ja bym kupił coś takiego, nie, wie... nie wiadomo dla kogo. To by było bez sensu, bo by nie było z intencją dla tej osoby.
A jakby ci powiedział, że kupiłem to wtedy, bo czułem, że kiedyś spotkam kogoś wyjątkowego, komu to wręczę. Masz. A ona to wow.
Nie przekonuje mnie.
Wow. Kiedy kosztuje dwa, jakieś czterdzieści złotych.
No uważam, że są piękne generalnie.
No to kup. To wręczysz w randce z Tindera.
No, no pierwsze co zrobię. Tak, na, zamiast cześć to od razu na silnik się dodaję. Nie.
Opa, znajdujemy się teraz na łodzi pośredniej, która podpływa do dużej łódki, którą potem płyniemy dalej. Karna, było jakieś zamieszanie?
Tak, Kuba nie przeczytał, że mamy zapłacić za hotel e, w gotówce i uciekliśmy bez płacenia, no bo nie wiedzieliśmy, że...
Oj. No bo normalnie się jakby odczekowujemy, ale tu nie było recepcji, więc uznaliśmy, że zostawiamy kluczyki w pokoju i idziemy.
Tak.
I potem nas ścignęli i
Pan przyjechał aż do zatoki za nami.
dziesięć minut z buta. Ale się udało. Zostawili nas na jakiejś platformie i sobie popłynęli.
Mamy tu. Słuchajcie widzowie, to jest nasz nowy hotel. I mamy super miejsce, mamy dziesięć metrów od plaży. To jest w zasadzie pięć ruchów, pełnych sekwencji kraulowych. I jesteśmy na plaży.
E, jesteśmy na Nusa Lembongan.
No tak.
E, przypłynęliśmy dzisiaj rano. Wyspa na pierwszy rzut oka zrobiła dobre wrażenie, ale im dalej w las, tym gorzej. Po pierwsze, przypłynęliśmy tu specjalnie, żeby pływać na surfingu, a okazuje się, że żeby pływać na surfingu, po pierwsze jest to dużo droższe niż w Canggu.
Dlaczego?
Po drugie,
Canggu kosztowało trzysta pięćdziesiąt, to kosztuje czterysta pięćdziesiąt. Kontynuuj.
po drugie, nie można nawet pływać z brzegu, żebyśmy sobie sami potrenowali, tylko trzeba wziąć łódź i wypłynąć na środek wody. No to jak jest płytko, a poza tym stoją, jest, w ogóle łodzie sobie stoją na samym środku wody, nic nie, wszystko jest odgrodzone.
No bo to, tam jest płytko na początku bardzo. I nie ma, i nie ma fal, bo jest odgrodzone tak, żeby... No bo oni sobie celowo kamieniami odgrodzili, żeby...
Wrzucili jakiś y, wrak statku tam, żeby... Nie, nie, nie zrozumiałam tej sprawy.
Okej. Okay. Um... A coś, a coś jest fajnego może. O, jak wygląda transport na tej wyspie? Co się stało z Filipem?
Brak. Nie, nie wiem w sumie, co się z nim stało, zginął. W pewnym momencie, bo ma hotel w innym miejscu niż my, odłączył się, nie odpisuje, nie odbiera. Czuł się kiedyś źle, ale nie wiemy co teraz.
To może przynajmniej hotel u nas jest fajny.
E, nasz hotel jest fajny, ale pośrodku niczego. Musieliśmy tu iść godzinę, jest już ciemno, zaraz się zacznie burza. Nie wiem, jak wrócimy.
No ale, a, ale mamy pięć minut od południowej plaży. Z buta. I cztery minuty od zachodniego brzegu, gdzie jest też dużo restauracji.
No ale jakimś cudem znaleźliśmy się dzisiaj w innym miejscu i
No bo chciałaś kiedyś zobaczyć spot surferski, powiedziałaś, że ty tylko płyniesz no, przez falę, przez falę życia.
może wezmę deskę i wrócę do hotelu naokoło.
Czy Nusa Lembongan to miejscowość surferów?
Wielkie rozczarowanie.
Podobno tak, ale chyba bardzo dobrze powodzących sobie finansowo. Trzeba wynajmować łódkę i jechać łódką na falę.
Tak, bo mają taką zagrodę ułożoną z kamieni, żeby im łódki się nie, nie machały na falach, no i przez to trzeba wypłynąć.
Nie, nie, tam mają taką machinę, że dmucha i robi falę. Tylko trzeba do niej dopłynąć.
A, to widziałem w Turcji takie coś.
Tak jest.
Okej, jak pierwsze wrażenia z wycieczki?
No fajnie, dobra organizacja, wszystko chodzi jak w zegarku.
A jak oceniasz knajpę śniadaniową?
Bardzo słaba, mm, powolna. No i tyle. Nie mam nic więcej do dodania.
A na czym polega dobra, dobra organizacja wycieczki? Hmm?
Eee, wszystko chodzi jak w zegarku, są ramy czasowe podane.
Okej. No.
Nie ma żadnych fanek, nie mam, zobacz.
Filip, sprawdzałeś głębokość?
Nie, dlatego będę skakał.
A co na to twoja mama?
Jest, jest tylko jeden sposób, żeby się przekonać. Mama i tak powie, że jestem rozmemłany, nieuczesany i bez koszulki chwilowo, więc... Zobacz, mama, jak się obtarłem.
A wszyscy inni ubrani tutaj.
No właśnie. Ale patrzcie, to jest...
Dobra. Była. Stań to jeden.
Nagrywasz?
Filip, zejdź stąd.
Pozwolili mi.
Nie pozwolili. Przewodnika o trochę his- historii tego miejsca.
Ale poda, musisz zadać pytania pomocnicze, bo nie wiem co.
Gdzie jesteśmy, co robimy, dokąd zmierzamy?
Dotarliśmy na Nusa, Nusa Penida. Dzisiaj mieliśmy wycieczkę z mantami. Jesteśmy już po, złapaliśmy manty, znaczy widzieliśmy manty.
Nie jechaliśmy na jej ogonie.
E, bardzo fajne były, zbiłem z niej piątkę. Tak płynąłem. Płetwa w płetwę. To się ja ręka w płetwę. Albo w... Tak.
Manta myślała, że płetwa płetwy tak szybko płynąłeś.
A teraz jesteśmy na turze autowym po samej wyspie.
I będziemy zaraz skakać z klif.
A tutaj jest Manta Bay i tutaj jest, bardzo często są te manty, gdzie widzimy.
A widzimy je?
No akurat nie widzimy, bo są sami Chińczycy, ale...
Dawaj drona, drona, drona!
Dawaj drona, dawaj drona, Jezu!
Nie wiem, czy to wolno dronem.
Wolno. Can we fly drone here? Can we fly drone here?
Co, Kara, mówisz? Lunch w chmurach?
Tak, płacisz dwieście pięćdziesiąt złotych, wożą cię na takim czymś i tam na tych płytach masz lunch.
I jesz kanapkę z pasztetem?
Tak.
Ale jesteś fajna na
Filip, twój kuzyn. O Jezus.
O Jezu, ona tu jest, ona tu jest, ona tu jest blisko mnie. Ma wścieklizna, ma wścieklizna. Jak chcesz rabies? Popatrz się. Chcesz jej dać orzeszka? O, widać mantę.
Ty, a gdzie oni poszli? Ci budowlańcy?
Oni tam, tam ich stegowali. Tam ich znieśli.
Nie, to jest bardzo ładne miejsce, ale mam zbyt miękkie nogi, żeby tutaj być. A jak daleko jest stąd do tego klifu?
Ale miękkie.
Zrobić trochę pieniędzy. W jaki sposób można zrobić dużo pieniędzy w krótkim czasie?
Kluczem jest podążanie za własnym sercem. I nie idźcie na studia.
I, i nie idź na słyszę. Przede wszystkim.
<laughs> To jest podstawa sukcesu. Knajp to myślę, że taka... To tak.
A nie taki biała sowa.
<laughs> Ale nie taki.
Moim zdaniem to biała sowa jest.
To jest moloch wielki. To jest największa...
Bo na dole jest chyba hotel w ogóle.
To jest największy budynek na wyspie.
Kara, co to za atrakcja?
Jesteśmy w kociej kawiarni. Zapłaciliśmy dwadzieścia pięć złotych za wejście z soft drinkiem w cenie i mamy bilet na miesiąc, czyli możemy tu wrócić jeszcze przez miesiąc.
A to za twój przyjaciel?
No to jest balwinka wersja indonezyjska.
Musiałeś znaleźć substytut?
Nie ma idealnego substytutu balwinki, ale ten się nada.
Mało. Gapowicz.
Filip, gdzie ty nas dzisiaj prowadzisz?
Idziemy na plażę, która jest najbliżej fal, bo nie chcemy, żeby nas wywozili taksówką, w sensie łódeczką, bo się dopłaca za łódeczkę, a my chcemy się sami zawieźć na falę.
Tylko kajakiem sami się zawieziemy.
A jak się to sami zawieziecie na, na falę?
Będziemy padlować.
Aha. Czyli tak zwanym silnikiem ręcznym.
Tak jest.
A czemu idziemy już jakieś dwadzieścia minut i idziemy cały, cały czas z góry i w dół na zmianę?
Bo im wyżej wejdziemy, tym na wyższych falach będziemy pływać.
O cholera.
Tak jest zawsze. W każdym przewodniku o tym pisze.
Z lewej!
Co należy robić na surfingu?
Surfować on dalej.
A o co chodzi w padlowaniu?
Padlujesz, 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 padlujesz i...
I potem... Uwaga, Filip się już z nami rozdziela, ale nie kończy swojej podróży.
Dokładnie tak, widzowie. E, generalnie powstanie kanał, na którym będzie relacja z mojej podróży dalszej solo.
A jaka to będzie podróż?
Zaczyna się ona Lombok, Bali znowu, przebitka na Jawę i Jawa rowerem. I dalej nie wiadomo co jeszcze.
I przekonamy się na kanale Filipa.
Więc e, link jakiś podeślecie do kanału. Kanału jeszcze nie ma, nie ma nazwy, spokojnie wszystko będzie i szerokiej drogi.
O, to może taka będzie nazwa.